Smutny jesteś? Ale co, jeszcze gwarancja się łapie.
Co?
Jeszcze gwarancja.
Wiem, to się zdarza.
No, to jest normalne. Moim zdaniem, jak miecz się nie łamie, to znaczy, że coś jest z nim nie halo. Zasada główna w metalurgii mówi, że jak coś jest twarde, to nie może być miękkie. Tak jest? No właśnie. Tak jest.
Dobrze, że jesteście, chłopacy.
No. Ja jeszcze nie inżynier, ale już metalurg.
Że ty zmieniasz świat.
Krzysiek, nacieraj! Tak zawsze dziadki mówią na turniejach. Nacieraj, nacieraj.
Lewa flanka.
Właśnie, ale to jest brzul. Ładnie nagra. Cieszę, bardzo mi się podoba to, że Krzysiek zawsze chroni dupę jak w pojedynkach.
Nie wiem.
Tak, o, widzisz, patrz. A już